Serdecznie witamy w Krzeszowie, w Opactwie Pocysterskim, gdzie dzisiaj rozpoczynamy prezentację szlaku Via Sacra, nad którym wspólnie pracowaliśmy z naszym partnerem projektowym Marketing Gesellschaft Oberlausitz w ramach projektu Via Sacra finansowanego ze środków Interreg Polska-Saksonia, Dolny Śląsk-Saksonia. Dzisiaj z nami są reprezentanci naszych atrakcji znajdujących się na szlaku oraz uczestnicy przejścia i przejazdu rowerowego szlakiem Via Sacra.
Ponieważ na terenie Dolnego Śląska Krzeszów, można powiedzieć, znajduje się na liście najpiękniejszych zabytków dolnośląskich. Nazywamy go europejską perłą baroku, ale ja ośmieliłbym się nazwać go światową perłą baroku. Naprawdę jest to barok z najwyższej półki, można powiedzieć, światowego kalibru. Chociaż oczywiście nie tylko Krzeszów, bo jest cała masa jeszcze innych pięknych obiektów barokowych na terenie Dolnego Śląska, niekoniecznie też katolickich. Ale warto właśnie dlatego odwiedzić Krzeszów. Też należy wziąć pod uwagę, że wiąże się z Krzeszowem wspaniała historia zakonu cysterskiego, który tutaj się osiedlił w 1292 roku, a zatem historia bardzo, bardzo stara. Warto tu przyjechać, podziwiać ten barok, a dla katolików trzeba jeszcze powiedzieć, jest to miejsce bardzo ważne, bo jest tutaj od wielu wieków trwający nieustannie kult Matki Bożej Łaskawej, związany z ikoną, jedną z najstarszych, można powiedzieć najstarszą ikoną Europy Środkowej i Polski.
Być może to będzie później nawiązanie, jakie były początki trasy Via Sacra, ale od tego chciałbym zacząć, bo warto pamiętać, że w tym roku mamy jubileusz powstania trasy Via Sacra, która powstała w Zittau z inicjatywy ówczesnego dyrektora Muzeum Miejskiego, pana doktora Volkera Dudka. To właśnie dzięki jego inicjatywie, dzięki temu, że objechał te tereny Polski, Czech i Niemiec, szukając niezwykłych budowli, niezwykłych miejsc, które mogą zachwycić swoją historią, swoją architekturą i jednocześnie stworzyć taką trasę, która by w tym euroregionie mogła zjednoczyć, powiązać także tych, którzy tymi budowlami, tymi budynkami, tymi kościołami zarządzają. I to się w ciągu tych 20 lat dzieje, wydarzyło. To się zaczęło, to jest kontynuowane i to jest teraz rozwijane dzięki temu dzisiejszemu chociażby spotkaniu i temu, co zostało przygotowane w tym nowym projekcie.
To, co jest ciekawego, to tak naprawdę dopiero ja zobaczę i mam nadzieję przekonam się. Liczę na to, że przejechanie tych 170 kilometrów to będzie okazja do świetnego, aktywnego spędzenia czasu i poznania po prostu tego regionu, tych wyjątkowych tutaj miejsc związanych z kultem, z religijnością pogranicza. Ja jestem też bardzo ciekawa, jak ten szlak wygląda i za granicą i myślę, że to jest świetna sprawa na dalsze kontynuowanie potem tego szlaku i po stronie niemieckiej, i po czeskiej. No tutaj przede wszystkim w Polsce, no ja liczę na to, że no dzisiaj jeszcze odwiedzę właśnie Kościół Wang. Zobaczę tutaj tą wyjątkową budowlę, całe opactwo pocysterskie. Ja specjalnie jakoś strasznie dokładnie się nie przygotowywałam też do tego, żeby być jakby zaskoczona tymi atrakcjami, które gdzieś tam będą na trasie. Mam te punkciki wynotowane w notesiku i liczę na to, że no właśnie aktywnie, z przyjemnością, trochę wykorzystując właśnie rower, zobaczę te wyjątkowe miejsca tutaj Dolnego Śląska.
Diese großartigen Klöster und Kirchen sind ja unser gemeinsames Erbe.
Miejsca te mają wspaniałą historię i również dzisiaj powinny nas łączyć.
Wir haben eine gemeinsame Geschichte und heute sollen diese Stätten uns verbinden. Wenn man der Via Sacra folgt und den Klöstern und Kirchen, dann macht man eine Reise durch viele Jahrhunderte gemeinsamer Kirchengeschichte und es ist eine andere Art, unsere Region zu entdecken.
Gdy podążamy szlakiem Via Sacra, mamy możliwość przebywania setek lat historii i poznawania, odkrywania tych miejsc i wspólnej historii.
Ich denke schon, dass wir auch geistliche Gäste haben.
Łączą duchowość z turystyką, ponieważ oczywiście nie dla wszystkich turystów, natomiast jest bardzo duża grupa, która na przykład korzysta z miejsc noclegowych w samych obiektach sakralnych i robią to w sposób świadomy.
Wir wissen, dass es gibt Reiseveranstalter aus Deutschland, das heißt Biblisch Reisen, das auch aus bei Stuttgart sind die, also dass die direkt Via Sacra auch buchen. Und wir haben ja auch eine ganze Reihe von kirchlichen Übernachtungsstätten, die natürlich für jedermann offen sind, aber wo auch bewusst Menschen in unsere Region kommen, die die sakralen Stätten erleben werden.
Jednocześnie jest też Via Sacra produktem, które Biuro Turystyki Pielgrzymkowej z południowych Niemiec ma w ofercie i sprzedaje jako turystykę zorganizowaną wizyty w obiektach na szlaku pod nazwą Via Sacra.
Also es ist in erster Linie auch ein spirituelles Thema. Man kann Tourismus und spirituelles Besuchen, glaube ich, auch nicht trennen und man sollte es auch nicht trennen.